We are the ones to ignite the darkened skies, the champions of a world that we defy.
Siemanko, z tej strony Mentrix i witam was w kolejnym odcinku z gry No Man's Sky. I <clears throat> no cóż, jesteśmy w tym samym miejscu co poprzednio. Na to, że to jest odcinek właśnie po poprzednim właśnie odcinku. I dobra, musimy teraz dotrzeć właśnie do źródła sygnału. No i cóż, tak to by zajęło nam osiemnaście minut, więc to by zajęło cały odcinek. No i cóż, teraz to zmieniło się właśnie do paru teraz właśnie tych minut. Ale cóż, jak najszybciej. To właśnie jest właśnie odcinek pozycyjny. I to jest bardzo właśnie wygodne właśnie ta cała podróż. Może się tak męczyć, tak zwykle tak W trzymać, to o masakra, byście się... Normalnie byście mogli nawet sobie pójść, nie wiem, właśnie zrobić kawkę czy coś. No wiem, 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 wiem. Bo to gard... Bo to nie możemy być szybko akurat, bo wtedy nie możemy wtedy wylądować akurat. Nie dobra, no to co, lądujemy tu powoli. Źródło sygnału. To co, to muszę to wylądować? No niech będzie. Oj, właśnie, w poprzednim właśnie odcinku mówiłem o strażnikach. To jest jeden właśnie ze strażników i... I tak. Nie można, bo tak, oni są zwykle są takie pasywni, ale jeśli na przykład się coś będzie wybywać w jakiś pobliżu, albo jeśli zaatakuje, to będą już agresywni akurat. E, dobra. E, no to co, szukamy tego sygnału właśnie. E, dobra, no to, no to widzimy się w takim razie, jak dojdę do tego sygnału, choć to jest bardzo blisko. O, i mamy tutaj ten. Jedno z tych... Dobra, jestem już, jestem już widzowie. To jest... Kurwa szpiku. I cóż, jestem już właśnie w miejscu tym. I właśnie, tutaj trzeba zapisywać akurat. Bo nie ma coś takiego, że jest, nie ma takiego żadnego zapisu. Jest taki zapis, tylko że jak w takich miejscach albo widzimy ze statku, wtedy się zapisuje akurat gra. I skręcę przewody maszyny zgenerował sygnał. Wysłałem go w próżnię. Ktokolwiek pozostawił tę wiadomość, już dawno go tu nie ma. Odszyfruj sygnał.
Dekodowanie szesnaście, szesnaście, szesnaście. Wpis numer e, cztery dziewięć dwa pięć C. Brak paliwa w... Nie udało się dotrzeć do stacji. Ochrona <coughs> z grami, z grami traci zasilanie. Nie mam wyjścia pod ziemią. Rozmieścić komputer bazy. Oprócz wpisów w dzienniku sygnał zawiera też plany komputera ba oraz bazy oraz manipulator terenu. Mam nadzieję, że komputer bazy zawiera też więcej informacji na ten temat. Te, tego, kto pozostawił tę wiadomość. Wiesz plany. O, dobra, komputer bazy. I, o, i też manipulator terenu. Manipulator terenu to jest... <coughs> To właśnie mówiłem w poprzednim właśnie odcinku, to bardzo pomaga ee, w tym wydobywaniu niektórych właśnie tych surowców. Dobra. E, no co, musimy wydobywać. <coughs> Ja sobie przeskanuję sobie. Halo. Ja to szybko sobie przeskanować. Halo. Halo. Ja wziąłem tutaj, te, tutaj e, cały ten e, węgiel jest taki, można powiedzieć, taki pod, najbardziej podstawowym właśnie surowcem w tym No Man's Sky'u. Bo to niektórzy na przykład można właśnie tworzyć niektóre surowce na przykład. No właśnie, przegrzałem się <laughs> te multinarzędzie akurat. Kurde. Bo ja dość dawno akurat nie używałem właśnie takiego multinarzędzia, bo zwykle używałem czegoś innego akurat. Inne, innego lasera wydobywczego, to jest bardziej potężniejsze od tego tutaj, tego co mam. I właśnie, to są też skrzynki, co warto, warto też zbierać. Już puste, szukaj. A zatem sodu, okej, więc azotan sodu. Um, no dobra, zbierę. Mikroprocesor, okej. Okay. Dobra, skąd mnie to jest wytrzas? Dobra. Eee, muszę stworzyć to. I dobra, że wziąłem więcej. I dobra, weźmy sobie dodatkowo jeszcze to. I już możemy to skraftować. Pyk i pyk. A, teraz możemy teraz miedź szukać. Dobra, miedź.
Nie właśnie. Właśnie całe moduły zakopanych technologii są bardzo fajne, tylko że <clears throat> po prostu to jest jakby nie ten etap gry, że można to wszystko korzystać z tego. O, miedź tutaj jest akurat. <clears throat> No akurat mogę właśnie nawet zahaczyć sobie po zakopane technologie. Mam sód w ogóle? Mam azotan sodu, dobra. A to po drodze podjedziemy, podejdziemy pod te moduły zakopanych technologii. No w sumie by się też przydało właśnie trochę też będzie wodoru wziąć. A kiedyś próbowałem właśnie robić live'a właśnie z No Man's Sky'a, no cóż, nie wyszło. O właśnie, to jest taka ciekawostka chyba, bo chyba jest coś takiego, że jak jest lekko przegrzane właśnie ten będzie narzędzie, to wtedy szybciej wydobywa na przykład. Nie wiem, ma takie wrażenie po prostu. Dobra, o właśnie. To są takie, właśnie takie e, fragmenty kryształu i to jest bardzo fajne. O wtedy możemy na przykład zyskać więcej na przykład niektórych elementów. Przynajmniej niektórych surowców. Dobra, weźmy sobie troszeczkę tego sodu. To się przyda. To bardzo. A to nie lubię tych strażników, bo są naprawdę są czasami wręcz e, dość męczący, męczący. Na to, że po prostu sobie coś wydobywasz i tak dalej. A jak taki ci przychodzi, taki patrzy, skanuje ciebie i odchodzi. I tak co chwilę, jak chcesz sobie coś wziąć. Dobra, miedź. To jest miedź. Dobra, jestem już bardzo blisko tej miedzi. I muszę wydobyć sześćdziesiąt, ale wydobę to. Oj, chyba zaraz będzie to, co właśnie mówiłem. O, właśnie, pył krzemianowy, to też i fajny właśnie też taki jakiś taki minerał właśnie. Nie wiem, co to, to właśnie ten. Może sobie po prostu po, ja właśnie popatrzę sobie ten e, na niektóre te e, pierwiastki właśnie w tym. Aczkolwiek nigdy to nie było akurat moją mocną stroną. A podejdźmy, podejdźmy do statku, choć w sumie to miejsce nie jest aż takie złe, tylko że jakby nie, nie jest złe, ale mogło być lepsze. Chodźmy w tamto miejsce.
Nie no, zbudujemy tego bardzo podstawową po prostu bazę po prostu. Eee... Tutaj, czy ja chcę się tu budować? Hmm. Tak dwa na dziesięć bym powiedział, bo takie, takie... Nie, spoko miejsce, dobra, ale no mogło być troszeczkę lepsze. Dobra, może to gdzieś tutaj się wydobie, dobra. A, postawmy to, rafinatora. I dobra, tutaj musimy najpierw to zasilić. Halo, przepraszam bardzo. W stu procentach. Dobra, mam mieć. Właściwie ja tylko sześćdziesiąt ten e, zrafinować. I start. Niech to wszystko przetwarza. Halo, czemu to ostatnio mi to nie wydobyło? I mamy komputer bazy. Teraz pytanie, gdzie by to postawić? W takim fajnym miejscu. Obok tego, dobra. Nie właśnie, to możemy teraz scrollem tylko to obracać. To jest no spoko. Postawmy tutaj. <laughs> Dobra. Przeszukiwanie archiwum kar kartograficznych. Prze przegl przeglądam archiw. Przegląd archiwów uniwersytetnych nie wykazał wcześniejszych rosz... roszczeń do tego miejsca. Jest, jest so, sonarow, test sonarowy potwierdza, że miejsce nadaje się pod budowę. Wziąć to miejsce? Przejmij bazę. <laughs> To jest jakby, to jest, te miejsce jest jakby nasze po prostu. Jakbyśmy zagrywaliśmy z działkę po prostu. <laughs> Archiwum dostępne. No to wejdźmy do tego. Uzyskiwanie dostępu do dziennika poprzedniego użytkownika. Brzmi... Morze szalejowe, materiałów budowlanych jest bardzo niewiele. Składuję plany schronienia, podczas gdy krzt, muszę krzt szybko wrócić. Pobierz plany. O, rety, to mamy tego. Dobra. No to budujemy pierwsze schronienie. Budujmy tutaj pierwsze ten. W ogóle tutaj, w ogóle całkowicie inaczej teraz wygląda. Jak to mogę usunąć?
Ostrzeżenie pogodowe. Zbliża się burza.
No w ogóle tutaj dość... Dość różni się ten, te wszystkie te tutaj te deski i tak dalej z poprzedniego grania, czyli pierwszego grania. Dobra, no to teraz ściany desek. Szybko, szybko. Może tu zamazniemy? Kurde! Eee, płaski dach. Płaski dach, come on. Dziękuję. No nie wystarcza! Kurde!
Temperatura się stabilizuje.
Uff. No tutaj w środku już akurat jest dość cieplutko. <laughs> Dobra, musimy budować te ściany. Ściana bez desek. A to jest taka ściana. Ale to jak to to dziwnie wygląda. Ja to już nie mam węgla. A burza szaleje, kurde, no. Dobra, czyli może my tak wydobyć na przykład węgiel. No właśnie, tych paneli podłogowych, te, te panele podłogowe, ale możemy korzystać jako ten. <laughs> Jako sufit. To jest bardziej, bardziej według mnie wygodniejsze, ze względu na to, że... Ee, że, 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 że. A po prostu nie musimy się męczyć z tymi dechami i tak dalej. Aż tu nie dość daje światło i tak dalej. A czy to nie daje jakiegoś światła? Mogę, no właśnie, mogę też przełączyć właśnie kamerę, no tylko...
Aktualizacja pogodowa. Burza się rozprasza.
No pytanie, jak to się to robiło, w sensie, że można to było zsunąć? No dobra, nie zostanie. A i nie ma tego. Ale przynajmniej jest y, cieplutko. I to jest się właśnie, to jest ważne. Dobra, nie ma już burzy, więc wydobywamy. I właśnie o tym mówiłem.
Akurat mnie nie widzi ten drań, więc właśnie był komunikat. Jest drony strażników badają okolice. Drony zaatakują. A zaatakują, kiedy na przykład będziesz dalej się będzie po prostu wydobywać ich w miejscu i to jest bardzo denerwujące. Drony zaatakują zostaną zaalarmowane przez pozyskiwanie przez pozyskiwanie zasobów. Jeśli będziesz skodować w pobliżu widzenia, no bo zaatakują po prostu. To jest bardzo denerwujące według mnie. Nie widzisz mnie, koleś! You don't see me, kurka wodna. Ślepy. Jesteś ślepy, kolo. <laughs> No dobra, skończmy tutaj budować. Back. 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 Mek. Mek. Jak się to... Dobra, teraz dach szybko.
Temperatura się stabilizuje.
Dobra, przełącz. No, nie ma węgla.
No i skończyłem budować swój pierwszy dom. I dość ładnie wygląda, tylko że troszeczkę tak ciemno. Dobra. Skanie dostęp do dziennika poprzedniego użytkownika. Skan dostęp archiwa. Skan wpis. Budowa większości sukces. Zdobyto pozyskane dane z pobliskich plany do, dodane do dziennika. Skany wskazują na dodatkowe urządzenia podziemne. Rozpoczęcie poszukiwań. Pobierz plany. Ktokolwiek nagrał te dzienniki, najwyraźniej osiągnął jakiś sukces. Mam dostęp do jego planów, być może korzystał z, je, korzystałem z jego doświadczeń. E, dobra. E, też będziemy tym akcentem właśnie kończyć dzisiejszy odcinek. E, dziękuję się, że byliście tak dalej. Kończyć, subskrybujcie, komentujcie. Ale dziś chodzi o tylko czystą zabawę. I przy widoku właśnie tego mojego domu. Żegnam się z wami, więc cześć.